W Kościele jest bardzo dużo ludzi zaangażowanych, ale warto sobie zadać pytanie, co tak naprawdę jest naszą motywacją. Czy w Kościele pracujemy dlatego, aby ludzie nam klaskali, po to, żeby pochwalił nas ktoś z hierarchii Kościoła, czy może rzeczywiście jesteśmy bezinteresownymi wierzącymi, którzy pracują na chwałę Bożą? Kochani, w dzisiejszej Ewangelii ewangelista zaznacza, jak wielką popularnością cieszył się Jezus. Jednocześnie w tym słowie możemy wyczytać, że dla Jezusa nie było najważniejsze to, aby to On był sławny. Robił to po to, aby dobra nowina mogła dotrzeć do jak największej ilości serc. Zadajmy sobie pytanie, co jest motywacją moich działań? Czy można o tobie powiedzieć, że jesteś zaangażowany w życiu Kościoła, że jesteś człowiekiem wierzącym, który czynnie, aktywnie buduje wspólnotę w swojej parafii, w swoim ruchu formacyjnym, w swojej rodzinie? Mówisz na głos o Bogu? Czy jesteś dla ludzi wizytówką Boga? Dlaczego to wszystko robisz? Co jest twoją motywacją? Czy rzeczywiście chcesz, aby imię Jezusa było ogłoszone w jak największej liczbie serc? Czy może bardziej zależy ci na sobie samym, na twoich sukcesach, na twojej sławie, na tym, by cię ktoś dostrzegł i wynagrodził? Odpowiedz sobie na pytanie, co możesz zmienić w swojej działalności, aby bardziej być ukierunkowanym na Boga, aby twoje zaangażowanie było bardziej bezinteresowne, abyś mógł się umniejszać, tym samym zostawiając większą przestrzeń do działania Bogu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Anioł pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi Obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Boże, przez zwiastowanie anielskie poznaliśmy wcielenie Chrystusa, Twojego Syna. Prosimy Cię, wlej w nasze serca swoją łaskę, abyśmy przez Jego mękę i krzyż zostali doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.